W Starostwie Powiatowym odbyło się szóste posiedzenie Rady Powiatu. Podczas sesji radni przyjęli między innymi informację z realizacji Powiatowego Programu Zapobiegania Przestępczości oraz Poprawy Porządku Publicznego i Bezpieczeństwa Obywateli na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące piętnastego za rok dwa tysiące czwarty. Przyjęli także trzy sprawozdania z wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach i placówkach prowadzonych przez powiat, sprawozdanie komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej o stanie bezpieczeństwa ochrony pożarowej i zagrożeniach pożarowych na terenie powiatu za ubiegły rok, jak również sprawozdanie komendanta powiatowego Policji z działalności w roku dwa tysiące czternastym oraz informacje o stanie porządku i bezpieczeństwa publicznego na terenie powiatu. W trakcie obrad radni podjęli również dwie uchwały. Pierwsza w sprawie zmian w budżecie na rok dwa tysiące piętnasty, druga w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego. Rada zaproponowała również swojego przedstawiciela do Powiatowej Rady Rynku Pracy, którym został przewodniczący Rady Powiatu Roman Sadowski. Na zakończenie przyjęto informację z pracy Zarządu Powiatu.